Witamy serdecznie. Ja nazywam się Monika Burzyńska, a ze mną jest obecnie wspaniała bizneswoman z niesamowitym doświadczeniem w prowadzeniu egzotycznych wypraw do tajemniczego Egiptu, Agnieszka Jurko.
Bardzo miło Państwa spotkać. Moniką znamy się od wielu lat. Teraz taki przyszedł moment, że będziemy współpracować razem. Tak jak Monika wspomniała, od ponad piętnastu lat jeżdżę do Egiptu. To jest moje miejsce na ziemi. Moja dusza, ile razy wysiadam z samolotu, po prostu czuję, otwiera mi się serce i to jest niesamowite przeżycie i też pomagam innym ludziom, żeby doświadczyli tego samego. Ponieważ wyprawę do Egiptu można oczywiście być turystą, można być w hotelu, tak jak większość Polaków, można odpoczywać, ale to, co ja oferuję, to, co z Moniką tutaj Państwa zapraszamy serdecznie, to jest zobaczenie Egiptu z innej strony. Będziemy dużo podróżować, będziemy dużo zwiedzać, ale co najważniejsze, będą niesamowite warsztaty z Moniką przygotowane specjalnie do wysokich wibracji w Egipcie. Natomiast to, co ja, gdzie lubię zabierać ludzi i zabiorę Ciebie, Moniko, i twoją, twoją grupę, e, zabiorę Was w niesamowitą podróż do piramidy Cheopsa, ponieważ taki przeciętny turysta nawet nie wejdzie do środka, nie ma na to czasu.
Mhm.
Co my tam będziemy robić? Ja mam swojego egipskiego organizatora, ponieważ wszystkie moje wyprawy są legalne, wszystkie zezwolenia, które zyskujemy, uzyskujemy w Ministerstwie do Spraw Starożytności, co jest bardzo ważne, ponieważ dzięki temu wchodzimy do piramidy Cheopsa bez innych turystów. Będzie piramida tylko dla Twojej grupy, tylko dla nas.
Mhm.
Wejdziemy do piramidy, w piramidzie będziemy w trzech pomieszczeniach. W, w sarkofagu, będziemy w komnacie króla, gdzie jest ten słynny sarkofag, tak?
Sarkofag.
Natomiast muszę powiedzieć, że ten sarkofag nie jest w oryginalnym miejscu. Bardzo dawno temu został przesunięty w bok. Przypuszczam, że każdy, kto był w środku, w tej komnacie, chciał wejść do środka i myślę, że było sporo zamieszania, ale można poczuć energię. My usiądziemy w miejscu, pośrodku tego pomieszczenia, gdzie był sarkofag i nie wiem, jaką będziesz prowadziła medytację, bo też to opowiesz, też będę w tym brała udział, bo jestem bardzo tego ciekawa.
Zaraz o tym.
E, można niesamowicie poczuć energię, można połączyć się z energią starożytnego Egiptu i z tymi silnymi energiami w środku, które wzmacniają nasze marzenia, nasze medytacje.
Dokładnie. I będziemy jeszcze w komnacie królowej.
Tak, najpierw idziemy do króla, właściwie kolejno zależy od ciebie.
Mhm. Mhm, mhm.
Możemy od królowej zacząć albo od króla. Potem idziemy do komnaty królowej, która jest zawsze zamknięta. Tam żaden turysta nie wejdzie. Nawet za łapówkę, <laughs> nawet za tysiąc dolarów, za sto dolarów nikt tam nie wejdzie, ponieważ do tego jest potrzebne zezwolenie z Ministerstwa do Spraw Starożytności.
Ministerstwa. Mhm.
I to nie jest tak, że każdemu takie zezwolenie dają.
Osobie prywatno, prywatnej nie dadzą. Ja przez to, że współpracuję z egipskim biurem podróży, to to egipskie biuro podróży w moim imieniu występuje o zgodę. Oczywiście też zgoda musi być z policji turystycznej. Egipt jest krajem, gdzie jest dużo różnej policji, w hotelach, na rogatkach, to jest normalna rzeczywistość, ale dzięki temu czujemy się tutaj się bardzo bezpiecznie.
Tak, wiemy.
W Komnacie Królowej poprowadzisz drugą medytację.
To prawda.
Będziemy mhm. jeszcze w trzecim pomieszczeniu, tak zwanej dolnej jamie P I T, poniżej poziomu Cheopsa.
Dolnej pod. Będziemy wchodzić pod piramidę Cheopsa.
Pod. No i tutaj uprzedzam, że trzeba mieć troszeczkę, troszeczkę kondycji.
Tak, dlatego, że wejście jest bardzo wąskie i idzie się tam, no w zasadzie ja tam na kolanach, na czworakach wchodziłam.
No już nie straszmy, okej?
<laughs>
Nie straszmy, nie, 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 nie. E, damy radę.
Ale ja jestem wysoka, ja jestem wysoka. Tak.
Tak, osoby wysokie muszą się bardziej składać, osoby średniego wzrostu dadzą radę, ale proponuję, żeby to było na końcu. Najpierw komnata króla, królowej i na samym końcu tak zwana dolna. Z mojego doświadczenia czasami niektóre osoby nie idą, bo są bardzo zmęczone fizycznie, ponieważ w piramidzie są długie korytarze, czasami są niskie, czasami trzeba być skulony. Jak ktoś nie ma sił, może i nawet na kolanach. Także niektóre osoby, to jest dobra podpowiedź, yy, przywożą takie ochraniacze na kolana i to można ze sobą wziąć, to ułatwi, ale nie straszmy.
Ochraniacze na kolana. Nie, no nie, to, to jest zachęta, bo mamy wyprawę prawie jak Indiana Jones.
<laughs>
Będziemy wchodzić w starożytne miejsca, no miejsca mocy w zasadzie, które właśnie z tego względu, Agnieszka mi powiedziała, jak dziesięć lat temu prowadziłam pierwszy warsztat w Egipcie, nie było aż takich restrykcji.
Będziemy z tymi energiami się łączyć.
Co prawda jako indywidualni turyści, kiedy weszliśmy do piramidy Cheopsa, do komnaty króla, ja na chwilę tam chciałam tylko się zatrzymać, pomedytować, zamknąć oczy.
Tak.
Strażnik od razu do mnie podszedł i proszę, proszę iść dalej.
Nie można.
Natomiast jeszcze nie było aż takich restrykcji, że można było w różnych miejscach gdzie indziej w Egipcie medytować. I z tą grupą żeśmy to robili. Natomiast Agnieszka powiedziała, że w tym momencie, no po rewolucji chyba tak się stało, że te restrykcje państwa islamskiego poszły dużo, dużo dalej i w tym momencie te miejsca mocy, które były no, łatwo dostępne, gdzie można było pracować z tymi energiami, teraz tylko właśnie dzięki mm, wieloletniemu doświadczeniu Agnieszki i specjalnym zezwoleniom właśnie nasza grupa będzie tam mogła być, wejść i zrobić profesjonalny trening psychoenergetyczny, właśnie wykorzystując te miejsca starożytnych artefaktów.
Tak. Tak. Dodam, jesteśmy dwie godziny w środku w piramidzie Cheopsa. W tym momencie nikt inny nie jest wpuszczany. Możemy praktykować nasze własne medytacje.
Możemy zrobić naprawdę porządną robotę.
Dwie godziny to jest bardzo dużo czasu. Ja też pilnuję, żeby te przejścia między komnatami też były takie sprawne, żeby nie tracić po prostu czasu na przechodzenie, żebyśmy jak najwięcej czasu mogli spędzić na medytacjach.
Mhm. Mhm.
Tutaj powiedziałaś państwo islamskie, to nie o to chodzi. To chodzi o to, że różne osoby mają różne pomysły na medytację.
Niektórzy mogą medytować, nie wiem, może nago chcieliby, może chcieliby bardzo głośno śpiewać, może to przeszkadzać po prostu innym turystom, bo tam ludzie z całego świata.
Mhm, mhm.
Ja z mojego doświadczenia powiem, że kiedyś wchodziłam z moją grupą, czy z moją grupą, ja organizuję wyjazdy, natomiast mam prowadzących. Wchodzimy do piramidy Cheopsa, wchodzimy do komnaty króla, a ja widzę graffiti na ścianach. Grupa, która była przede mną, nawet nie posprzątała po sobie. Widziałam jakieś zioła popalone w, po prostu w rogu. Od razu zgłosiłam to strażnikowi, no bo nie chciałam, żeby mnie o to posądzono, bo potem nikt by nie dał więcej mi takiej zgody.
Mhm. Żeby było na ciebie. Mhm.
Także chodzi o to też o szacunek, żeby zadbać o te miejsca, żeby też y, innym może osobom nie przeszkadzać, które potem przyjdą.
Dokładnie.
Więc według mnie bardziej chodzi o, o to, że nie można medytować, żeby też... Y, trzeba szanować też różne religie, ludzie mają różne pomysły na medytację, także chyba o to chodzi.
To stanowczo.
Mówiłaś, że, albo tak troszeczkę tu zdradzimy, będą medytacje jeszcze w innych miejscach, nie powiemy, to będzie niespodzianka, na bieżąco będziemy iść za tym, co jest możliwe.
Tak.
Po prostu w Egipcie wszyscy mówią inshallah, czyli wszystko w rękach Boga.
W rękach Boga. Jak Bóg da.
Jak Bóg da, to zrobimy jeszcze tam, w tym miejscu medytację, w tym, to będzie niespodzianka dla grupy, będziemy iść za tym, co nam energia przyniesie, nasze serce i nasze możliwości na miejscu. Także medytacji będzie o wiele więcej, ale Cheops jest to numer jeden. Powtarzam, trzy pomieszczenia, dwie godziny, mamy zgody. Możemy praktykować nasze rzeczy. Twoje medytacje będą związane z warsztatem, który wcześniej poprowadzisz, prawda, w hotelu, bo bardzo mi się ta idea podoba, najpierw warsztaty.
Tak.
Trochę ludzi zintegrować, podnieść poziom energii, czy ludzi, czy też umiejętności wchodzenia.
No i wciągnąć w tryb, bo ja przygotowałam, zazwyczaj to jest tak, dokładnie, zazwyczaj jest to tak, że jest to dwudniowy warsztat, tak.
Właśnie, opowiedz troszkę.
prawda? Ty jak z Tomem robisz warsztaty, to, to jest to dwudniowy warsztat, potem medytację, natomiast ja jestem takim <laughs> bardziej wymagającym nauczycielem i <laughs> zrobię z wami nie tylko sam warsztat, czyli ta część teoretyczna, a w trakcie całego wyjazdu przejdziemy pewną formę treningu świadomości. I <clears throat> ten trening i warsztat, całość nazwałam psychotroniczne techniki manifestacji. Będę chciała się na tym warsztacie, co prawda no, ja zdaję sobie sprawę, że, wa- że ramy czasowe są ograniczone, ale wybiorę dla Was takie najlepsze rodzynki z mojego czterdziestoletniego doświadczenia jako psychotronik.
Mm. To ile ty masz lat? <laughs>
Nieprofesjonalnie psychotroniką właśnie sobie podliczyłam. Zajmuję się czterdzieści lat, a profesjonalnie dwadzieścia sześć.
Mm. Mm.
<laughs> Nie będę zdradzać przed kamerą, ile mam lat, bo to jest zawsze nasza słodka tajemnica. Ja się przed chwilą dowiedziałam, ile Agnieszka ma lat i jest...
Też tajemnica.
Ależ oczywiście i ja, ja jestem w szoku, bo dla mnie to jest dziewczyna wiecznie młoda i tak cię będę dalej po-, postrzegać. No więc od dwudziestu sześciu lat profesjonalnie zajmuję się psychotroniką i jestem wykładowcą w studium psychologii psychotronicznej. Prowadzę też swoją, no, można powiedzieć, że szkołę, instytut Arete, w ramach którego prowadzę medytacje, wykłady, warsztaty od wielu, wielu, wielu lat wytrwale.
Mhm.
I <clears throat> na tym warsztacie w Egipcie właśnie będę chciała takimi rodzynkami a, z psychotronicznych technik manifestacji, czyli w jaki sposób możemy używać naturalnych mocy naszego umysłu, jakie praktyki, jaki trening możemy przejść, żeby mm, siła oddziaływania naszego narzędzia, jakim jest umysł, wzrosła i była, znaczy żeby mm, efekty były bardziej przewidywalne i naukowe, a nie takie pomedytuję, a może się zdarzy, może się nie, wy-, nie wydarzy.
Mhm. Mhm.
Nie, nie obiecuję, że wszyscy po warsztacie będziecie zamieniać wodę w wino, absolutnie nie obiecuję tego, aczkolwiek um, tak jak powiedziałam, wiedza z treningiem znacznie powinna podnieść wasz poziom umiejętności do władania tym niezwykłym boskim narzędziem, jakim jest nasz umysł.
Może jeszcze dodam, będziemy jeszcze między łapami Sfinksa, ponieważ normalnie Sfinksa podziwiamy jako turyści z odległego punktu widokowego.
Mhm. Mhm.
Mamy drugie zezwolenie, to znaczy, że Sfinks jest otoczony ogrodzeniem zamkniętym.
To prawda?
Będziemy u Sfinksa przez godzinę, to wystarczy. Między jego olbrzymimi łapami, na mojej stronie albo potem na Twoich zdjęciach będziecie mogli Państwo zobaczyć.
Mhm.
Taka jedna łapa to ma ze trzy cztery metry. Pod jego głową, między łapami, wejdziemy całą grupą i tam wszyscy poczujecie Państwo energię.
I tam też zrobimy trening i medytację. Jaka tam jest energia?
Tam jest bardzo silna energia.
To prawda, coś niesamowitego.
Niektórzy aż mieciarki przychodzą, niektórzy wręcz uważają, że tam mocniejsza energia niż w Cheopsie. Niektórzy mają głębsze doświadczenia wewnętrzne w różnych medytacjach i praktykach. Także spędzimy tam godzinę.
Tam niesamowicie można jaźń rozszerzyć, bo no, no, ja już tam właśnie praktykowałam, robiłam tam medytację, coś, coś niesamowitego i um, nie, chciałam to jako niespodziankę, ale przed, przed nagraniem z Agnieszką trochę o tym porozmawiałyśmy i jednak uchylę rąbka tajemnicy, ponieważ wśród tych psychotronicznych technik manifestacji będzie nam przewodzić tak pomiędzy wierszami jedna myśl.
Tak. Mhm. Mm.
A mianowicie, no bo jechać do Egiptu, jechać do Rzymu i z papieżem się nie widzieć, więc Egipt, tak jak Tybet, to były dwa takie miejsca na ziemi, w których rozwinęły się najwyższe, najbardziej skuteczne szkoły magii. I ze szkołami magii w Egipcie jest związana szczególnie jedna bardzo mityczna, słynna postać pewnej szczególnej kobiety, Marii Magdaleny, patron, e, partnerki, nie patronki, partnerki, e, no, part, patronki kobiet też, ale partnerki Jezusa Chrystusa, z którym a, jest taka książka, manuskrypt Marii Magdaleny, w którym Maria Magdalena opisuje tantryczne, magiczne praktyki, które praktykowała.
Patronki może ko-, ko-, kobiet, tak.
To ona nazywa go Joszua, ale no, chodziło tak naprawdę o Jezusa Chrystusa, więc nie, no, ja nie wyobrażam sobie robić warsztatu psychotronicznego w Egipcie i nie spotkać się z papieżem, <laughs> tak? Czyli nie uwzględnić wiedzy, którą przekazywała Maria Magdalena, więc część medytacji, którą będziemy robić, będzie pochodzić właśnie z manuskryptu Marii Magdaleny i pokażę Wam, w jaki sposób ta wiedza hermetyczna przekazywana w szkołach magii starożytnego Egiptu pięknie łączy się, no w zasadzie już z technologią, z inżynierią, z nauką, którą uczę od wielu lat jako wiedza psychotroniczna.
Mm. Może dodam, że przed naszym spotkaniem, tak mieliśmy krótkie spotkanie przy kawie, e, zaczęliśmy o tej Marii Magdalenie rozmawiać, prawda? Ja nie wiedziałam, że w ogóle to będzie element tego warsztatu, ja to bardzo poczułam też w ciele.
Tak samo wyszło.
Także wręcz, e, to będzie coś niesamowitego, to będzie niezwykła, głęboka wewnętrzna przygoda, dla mnie też, ponieważ ja też będę uczestniczyć w tych zajęciach, bo mi to bardzo... W ogóle tyle razy byłam w Egipcie, za każdym razem Egipt dla mnie ma tak samo piękną energię, za każdym razem wejście do Cheopsa dla mnie jest to wewnętrzne przeżycie i jestem przekonana, że Państwo wrócicie zmienieni pod wpływem warsztatu, pod wpływem medytacji, zakochacie się w Egipcie, w tamtej kulturze, w jedzeniu, w energiach, w słońcu.
Tak wszyscy, wszyscy.
Tam każda osoba jest osobą pozytywną, także jestem przekonana, że wrócicie zmienieni i będziecie kontynuować swoją ścieżkę, rozwój duchowy, osobisty, zawodowy, e, po powrocie i zobaczycie zmiany. Ja jestem tego, jestem pewna. Także za...
Dokładnie, bo tak jak powiedziałam, nie, o, nie obiecuję, że będziecie po warsztacie zamieniać od razu wodę w wino, <laughs> tak?
powoli.
Ale, ale jak będziecie trenować dalej, to kto was powstrzyma, kto bogatemu zabroni, tak?
Wszystko jest możliwe.
Dokładnie. I e, może jeszcze już tak na koniec, słuchajcie, jedźcie z nami, bo nie wiadomo, czy nas znowu na jesień e, państwa nie wymyślą jakichś ograniczeń w ruchu, więc
Znaczy powiem tak, ja podróżowałam, mnie nic nie ograniczało, natomiast są te pewne ograniczenia można, że tak powiem, załatwić, można się dostosować.
Jak ktoś nie lubi dostosowywać się do pewnych reguł, oczywiście będzie uziemiony. Także zapraszamy w październiku, robimy to specjalnie we, we wrześniu.
We wrześniu, my ósmego września.
Robimy to we wrześniu, będzie fajna pogoda, będzie około trzydziestu, około trzydziestu pięciu stopni. Dzisiaj jest około czterdziestu pięciu, więc to będzie dobry moment, żeby pozwiedzać, pomedytować.
Żeby nie było aż tak za gorąco, a żeby, żeby to tak, mhm, tak.
Dacie Państwo radę. Ja też dbam o komfort ludzi, przypominam o takich prostych rzeczach jak czapka, filtr, woda i pilnuję też, żeby...
Mhm. Tak, pod skrzydłami Agnieszki naprawdę można się czuć absolutnie bezpiecznie. To jest profesjonalistka w każdym calu, dlatego właśnie ją wybrałam. No, to był jedyny wybór na to, kto może zorganizować taką wyprawę, żeby wejść tam, gdzie inni nie wchodzą i żebyśmy wrócili szczęśliwi, cali, bezpieczni, zadowoleni.
Oczywiście, <laughs> nie ma żadnej wątpliwości. Dodam, że będziemy dwa dni w Luksorze, ponieważ jedziemy już tak daleko, będziemy w Kairze, będziemy w Piramidzie, będziemy u Sfinksa, będą warsztaty z Tobą.
Mhm.
I ja myślę, że jak już Państwo tak daleko polecicie, warto na dwa dni na południe do Luksoru. Jest to miasto tradycyjne, przepiękne świątynie, świątynia Karnak, świątynia Luksorska, pozwiedzamy. Mamy ciekawy program, będzie kilka niespodzianek.
Tak.
Bardzo też lubię Luksor, ponieważ tam jest dużo polskich misji archeologicznych i czasami jak są, to możemy z nimi się spotkać, a wszystko zależy od ich terminów. Także uwielbiam też pokazywać tradycyjne e, miasto Luksor. Także będziemy dwa dni jeszcze.
A Luksor jest piękny, naprawdę.
Tam też będą niespodzianki dla Państwa, ale to już w trakcie, nie możemy wszystkiego naraz.
Tak, tak, nie, nie powiemy wszystkiego, już o Marii Magdalenie powiedziałam, wystarczy.
Nie możemy. Zapraszamy. Za Marię Magdalena. Tutaj może chciałabym pokazać, uwielbiam tę postać, jest to bogini Hator. E, przepiękna figurka, tutaj też można poczytać książki troszeczkę może mniej naukowe, Cywilizacja Hatorów, polecam dla samej wiedzy.
Mhm.
Można kupić, e, to jest pamiątka, po prostu jakoś bardzo mocno czuję się z tym związana.
Przepiękna żeńska energia.
Tak, i też można medytację, jak poczuję Monikę, oczywiście teraz przyszło mi do głowy, też można e, z boginią Hator.
Bo, bo e, zapytałam się Agnieszki, e, czy e, bogini Hator to jest ta, która jest przedstawiana z głową krowy, z krowa.
K- krowa. Tak, tu są takie jakby uszy krowy.
To jest, słuchajcie, no bo tam się wydaje, no, że Egipt jest egzotyką. Pamiętajcie, że to są tylko pewne nazwy egregorów, ponieważ bogini krowa to w naukach wedyjskich to jest podstawowa bogini matka, dlatego w Indiach krowa jest święta.
Tak.
To jest symbol podstawowej bogini matki, która mlekiem karmi wszystkich, tak?
Mm.
Także to e, bogini Hator, mimo, mimo że wydaje się tak egzotyką, ja tu nie będę przecież czcić, bo nie chodzi o czczenie bogów egipskich, chodzi o podłączenie się do tych źródeł pierwotnych energii, z którą czerpały no, kobiety przez cały okres mm, istnienia planety na Ziemi, więc dlaczego my mamy z tego nie korzystać?
Bardzo ciekawa energia. O energię kobiecą. Będziemy. Zapraszamy serdecznie na wyprawę z Moniką.
Dokładnie. I z Agnieszką.
I ze mną.
Zapraszamy do magicznego Egiptu.
Do zobaczenia.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.